Witam Państwa na moim kanale Nowe Spojrzenie. Robię sobie śniadanie i tak sobie myślę, przyszło mi do głowy, że może poruszę tutaj w tej takiej krótkiej audycji dzisiaj taki temat, no, który no teraz mi przyszedł tak do głowy, widocznie tak musiało być, żeby nagrać dzisiaj o tym. Chodzi mianowicie o to, że w dzieciństwie ja byłem taki trochę zbuntowany i babcia często używała, jak już była bezsilna, to w którymś momencie też używała wody święconej w stosunku do mnie, proszę Państwa, co mogło być też zabawne, ale też używała takiej frazy, w którymś momencie właśnie powiedziała tak: Bóg cię ukarze, zobaczysz. Proszę Państwa, to co powiem, to nie jest pretensja do babci. Absolutnie nie mam do niej żadnej pretensji o to. Tutaj też jeszcze chcę zaznaczyć, że z tych moich audycji może wynikać, że moja babcia, no to jakiś taki był może mały terrorysta, tak łagodnie mówiąc, ale naprawdę nie, absolutnie to była wspaniała osoba, wszystko poświęciła swoim dzieciom, wnukom i tak dalej, więc wspaniała osoba, no praktycznie ona z życia nic nie miała, wszystko poświęciła dzieciom, tak? Więc to niesamowite zupełnie. Ale tutaj chciałbym po prostu odnieść się tylko do tych słów, bo przecież zdaję sobie sprawę, że nie tylko w moim domu tak było, tak? Ale w wielu polskich domach. Może teraz to się zdarza już rzadziej, ale podejrzewam, że wciąż się zdarza, że matka, prędzej matka niż ojciec, ale matka mówi na przykład do dziecka: pamiętaj, Bóg cię ukarze za te słowa, czy za ten czyn, czy tak dalej. Takie straszenie tą karą boską. No, ja oczywiście w Boga nie wierzę i dla mnie to są absurdalne słowa. Ale przyjmijmy nawet, załóżmy, że Bóg jest. Przepraszam bardzo, ale za co On ma karać? Przy losowaniu, tej loterii genetycznej, jak losowały się geny danego osobnika, to co? To nie wiedział, jakie geny będą wylosowane? To nie wiedział, kim będzie dana osoba? Jaki będzie miała zestaw cech? Ile będzie miała serotoniny, a ile dopaminy, ile się będzie wydzielało kortyzolu, jaki będzie poziom nerwowości u danej osoby i tak dalej, i tak, co nie wiedział? No oczywiście doskonale to wiedział. To za co chce teraz karać? Że ktoś się zdenerwował na coś? A on nie wiedział, że ktoś będzie nerwowy, bo zrobił tak, że jego geny tak się ułożyły, że na przykład ma, nie wiem, nadwyżkę dopaminy, ciągle się wydziela kortyzol, jest bardzo czujny, wrażliwy, wybuchowy. To co, nie wiedział o tym? Oczywiście, że wiedział. I on chce teraz za to karać? Że ktoś na przykład nerwowo zareagował na coś?
No absurd, kompletny absurd, naprawdę. Tutaj ja nie wiem, tu jest jakaś brak logiki w ogóle ludzi wierzących. Bo twierdzą, że Bóg coś stwarza, o wszystkim wie, no, <laughs> a później ma karać? No często tutaj też się mówi o tym, że wolna wola, tak? Że wolna wola jest, człowiek ma wolną wolę, ale proszę Państwa, pragnę tutaj zauważyć, że raz, że nauka absolutnie coraz więcej naukowców mówi o tym, że nie mamy wolnej woli. Są na to jakieś konkretne badania. No ale załóżmy, że jest wolna wola. No już idę naprawdę na rękę tym wierzącym. Załóżmy, że jest wolna wola. No dobrze. No ale też pragnę zauważyć, że pole do działania wolnej woli jest mniejsze, no bo skoro już tak mocno jesteśmy zdeterminowani swoimi genami, no to chyba Państwo przyznacie, że jednak to pole no jest no mniejsze. No przychodzi mi taki do głowy od razu taki przykład, bo oczywiście ja nie mam refleksu tutaj, żeby Państwu od razu rzucać przykładami, ale taki przyszedł mi do głowy teraz na przykład przykład. Jest na przykład pan Kazimierz i jest pan Andrzej. I pan Kazimierz na przykład dostał od natury bardzo wysoki poziom testosteronu, a pan Andrzej dostał na przykład średni poziom testosteronu. No to zadam Państwu pytanie, który z tych mężczyzn będzie bardziej podatny na zdradę? Który z tych mężczyzn będzie miał trudniej, tak, w utrzymaniu tej wierności na przykład żonie? Przecież wiadomo, że testosteron pcha faceta do samic, tak? Odpowiada też za jakąś taką agresję, przebojowość, tak, i tak dalej. Wiadomo, że panu Kazimierzowi, który ma wysoki poziom testosteronu, który dostał przez naturę, tak, obdarzony wysokim poziomem testosteronu, będzie trudniej zachować wierność żonie. Chociażby to <laughs> będzie mu trudniej. Czy ktoś bierze to pod uwagę, no tak oceniamy, ten jest dobry, ten jest zły, ale jakby tak wymienić ich, prawda, hormonami, wymienić ich substancjami neurobiologicznymi, które się wydzielają w organizmie, no to prawdopodobnie było zupełnie inaczej. Także tam gadanie o wolnej woli, no ale nawet jeśli ta wolna wola jest, to ona jest mocno ograniczona jednak, no, prawda? Bo jednak jesteśmy już bardzo silnie zdeterminowani przez geny i biologię, no niestety, no. Jak ktoś jest wybuchowy na przykład, bo naprawdę dostał taką naturalną jakąś taką czujność, ma dużo tam dopaminy, mało serotoniny, jest taki cały czas drażliwy, to on taki będzie po prostu. No on chce być może inny, ale nie potrafi być inny, no. Zwracam Państwu na to uwagę.
Także proszę zwrócić na to uwagę. Tak, a poza tym jeszcze jest kwestia taka, proszę Państwa, że Bóg ukarze, no dobrze, załóżmy, że Bóg jest, wolna wola jest, ale też zwracam Państwu uwagę na to, że oprócz tego, że człowiek jest zdeterminowany, no to też ten człowiek przychodzi na jakiś określony świat. A ten świat to nie jest bajka, to nie jest lukier, to nie jest cud i miód. To nie jest tak, że ten świat jest sprawiedliwy, czysty, nieskazitelny, prawda, dziewiczy i tak dalej. Ten świat po prostu to jest pełen bólu, cierpienia, niesprawiedliwości, nielogiczności, okrucieństwa, no naprawdę, tak? I co? To się nie liczy. Jeśli ktoś przychodzi na taki świat, to niestety, ale musi się dostosowywać trochę do tego świata, czy chce, czy nie chce. My musimy być chociaż, nawet jeśli byśmy chcieli być święci i jesteśmy święci w swoim przekonaniu, to przecież jesteśmy zmuszani co jakiś czas do różnych złych rzeczy, no bo po prostu ten świat wymaga. No, ten świat po prostu wypycha ludzi wrażliwych, a promuje ludzi, którzy, prawda, mają grubą skórę, są przebojowi, tam ma wszystko w dupie, idzie do przodu i tak dalej. No chyba Państwo jak myślicie i obserwujecie świat, to się zgodzicie, że świat promuje takie osoby, a wrażliwców wywala, tak? Na margines życia. No i co? Bóg chce karać? No naprawdę to jest jakieś w ogóle nieporozumienie po prostu, tak? Tutaj, proszę Państwa, jeszcze chcę tak podkreślić, że to wszystko mi wygląda tak, jakby ktoś miał żal. Znaczy, tak jakby programista, który programował daną grę na przykład komputerową, czy jakiś program, miał pretensje do tego ludzika, którego zaprogramował, że on coś tam robi albo jakieś cechy ma. Ja nie jestem informatykiem, tutaj mam kolegę, <laughs> który jest, mógłby się wypowiedzieć, no ale proszę Państwa, no programista programuje grę, ja tak myślę, tak? Ustawia wszystkie parametry, ludzika też programuje, ustawia mu, że na przykład, nie wiem, jest zachłanny, prawda, że będzie przebojowy i tak dalej, i tak dalej, a później ma do niego pretensje, że on jest zachłanny i przebojowy? No to się jakoś tak nie zgadza, to jest nielogiczne, no ale tak wierzący tak sobie myślą, no. Pan Bóg stworzył świat podły, gdzie trzeba być takim, a nie innym, prawda? Do tego stworzył ludzika, czyli ludzi, prawda, z takimi, a nie innymi cechami, <laughs> a później będzie sądził? No jakieś, no naprawdę kuriozum, kuriozum. Nie rozumiem tego naprawdę. Dziękuję za dzisiaj. Proszę o subskrypcję, naprawdę proszę o subskrypcję, bo ostatnio o tym nie mówiłem. No jest jakiś zastój w tych subskrypcjach, więc proszę bardzo subskrybować mój kanał. Dziękuję bardzo.